Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Arliku, Arliku, gdzie jesteś, Arliku?
Tu jestem, o co ci chodzi, myszko?
No film.
Jaki film?
Dziś jest powtórka, pamiętasz? No ten, co oglądaliśmy w komputerze.
Czemu jesteś taka zdenerwowana, ogonisiu?
I ja, no chciałam go nagrać, ale nie wiem jak.
Może ci jakoś pomogę.
Ho, ho, słyszę, że będziecie nagrywać jakiś film.
Tak, witaj, Modusiu, może ty pomożesz.
To można zrobić bez żadnych problemów.
Jak?
Podłączyć magnetowid do wyjścia karty telewizyjnej, no do tej w komputerze.
Co ty mówisz, Modusiu? Magnetowid jest już przestarzały i praktycznie nikt go już nie używa.
Aha, faktycznie. O tym nie pomyślałem.
No, mam wrażenie, Modusiu, że myślenie nie jest twoją najmocniejszą stroną, ale jest inny problem.
Ty to zawsze masz jakieś problemy, wiesz, Ogonisiu? Ty to jesteś jakaś w ogóle mysz z problemami.
Ale ty jesteś niedobry. Ty nie liczysz się z nikim i zawsze krzywdzisz tych, którzy najbardziej ciebie kochają.
No bo ja nie pomyślałem.
To myśl, to myśl, zanim coś powiesz.
No, no przepraszam, no, ale ja, no...
Hmm, dzień dobry, moi drodzy. Chyba muszę ci, Ogonisiu, przyznać rację. Moduś należy do tych jednostek, co to gadają, co im ślina na język przyniesie, a później ponoszą skutki swojej bezmyślności.
To ja już nic nie powiem.
Proszę bardzo, w czym ci mogę pomóc, Ogonisiu?
Chciałam nagrać film.
Obecnie rolę magnetowidu przejmie komputer.
Niemożliwe. Znowu komputer.
Ależ oczywiście. Komputery zaczynają pełnić rolę centrum rozrywki w każdym domu. Im większy dysk, tym więcej można na nim zgromadzić danych, czyli bitów, ale skoro przed tygodniem profesor Talent tak ciekawie mówił o kartach telewizyjnych, to może zapytamy go, O nagrywanie filmów na komputerze.
Witajcie.
Profesor nasz kochany.
Dzień dobry, Ogonisiu.
Zaraz wszystko będzie jasne.
Najnowsze karty telewizyjne mogą zapisywać obraz na dysk. Możemy spokojnie odtworzyć plik z naszym ulubionym programem i cieszyć się nim. Dzięki temu, że możemy zgrać film na nasz komputer, przy pomocy odpowiedniego programowania dodać muzykę, efekty, wyciąć niepotrzebne fragmenty, nawet poprawić jakość zapisu. Są programy, które pozwalają odczyścić czy naprawić nasze filmy. Wyostrzają kontrast, mogą dodać kolory, jak i stworzyć z kolorowego filmu czarno-biały.
Fantastyczne! To nie doceniamy możliwości naszych komputerów.
No i tu masz rację, myszko.
O, cóż się stało? Czyżby już ci przeszło?
Ja przepraszam, ale ja prostym modem jestem. Co na sercu, to i na języku.
Ogonisiu, ty już zaczynaj nagrywanie, bo przegapisz swój ulubiony film. No biegnij już i nagrywaj, bo już się zaczyna.
Aj, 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 już biegnę.
Modusiu, ogonisia to subtelna i wrażliwa istota, a ty jesteś jak słoń w składzie porcelany. Za każdym razem, gdy was odwiedzam, jestem świadkiem jakiejś awantury.
Ja nie mogę żyć bez ogonisi, ale ja sam nie wiem, jak to jej powiedzieć.
Oj, Modusiu, ty jej niczego nie musisz mówić, przecież ona o tym wie. Aj, ci mężczyźni, wszystko trzeba im wyjaśniać. Skaranie boskie z tymi facetami.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l oraz piosenki zespołu dziecięcego Arfik pod dyrekcją Ryszarda Leoszewskiego. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.